Co to jest?
Co to jest?
Poczekaj.
Co?
Co my tu mamy w ogóle?
Nie wiem.
Co to jest, kurde?
Nie wiem. Ej, to chyba tam z góry chyba, nie?
Co?
Chyba? Nie. On kameruje!
O, coś kameruje.
I się kameruje.
Maniak.
Ach, może ktoś inny teraz powie za mnie.
Siemanko.
Nie, ja dziękuję, ja dziękuję, nie, ja nie z tych.
Adam, stoisz na środku. Jedziemy.
Dobra, nie przedłużamy. Siemano mordy, z tej strony Maniak Piro. Witam was serdecznie na kanale Marcinatora. Mamy tutaj do przetestowania te produkty od Biegun Fajerwerki. Proszę przedstaw tutaj. A,
Kodem Marcinator 15% zniżki.
tak, jest dzisiaj z nami ekipa kto?
Adam. Dzień dobry.
Johnny Piro, Johnny Piro.
O, Chemik, siemano.
A za kamerą?
Weteran wojenny.
Tak jest.
Ju.
I Maniak Giro.
Maniak.
Co tu mamy?
Giro.
Do przetestowania.
Maniak, maniak ty zdziro.
Słuchajcie, mamy tu fontanny od Jorge JF09 i mamy tutaj aż ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć przeróżnych efektów.
10 groszy.
Quick Maps.
10 groszy.
Tak? Będziemy je dla Was testować. Oczywiście wbijajcie także na grupę Marcinator Piroskład, która jest na Facebooku, bo tam jest też zajebiście. Możecie pisać przeróżne jakby, jak to się mówi tam, posty, które Was interesują.
Dokładnie. Udostęp.
Chętnie e, Wam odpiszemy na te posty, jeżeli chcecie się dowiedzieć coś na temat pirotechniki. I też jest...
A co byśmy więcej mogli tak powiedzieć o nich? Importer Jorge.
No każda fon... Yy, tak, kasa F2. Każda posiada chyba, wydaje mi się, na Tak.
25 gram, nie?
Tak, 25 każda będzie miała.
Tak wygląda. Kategoria F2.
Tak, kategoria F2. Instrukcja obsługi w języku polskim.
25, 25.
A co oznacza ten piktogram?
JF09. To są kolory.
Piktogram?
Tutaj?
Ten tutaj?
Tak, ten tu o.
Że uwaga, ma substancje wybuchowe.
Ym, tak, czyli może dojść do tak zwanej masowej destrukcji?
Nie,
Nie, to akurat w sumie
Nie?
nie, nie.
nie. Nie.
Że wybuchowa substancja.
Jakoś tak, jeżeli się pomyliliśmy, to będzie wyświetlone na ekranie. Haha.
Chemik wie to powie.
Dobra, ja odpalam pierwszą.
Polecam.
Jest of course.
Jest to jaki kolor?
Co to jest? Co to jest za...
Pomarańczowy. Ale to jest Silver Pain.
Super, tu jest... Tu macie efekt. O, każdy pokaże efekt tutaj, który jest podany na tym.
I Red Pearl.
O Jezus Maria.
I jedziemy z koksem, nie ma co przedłużać. Zaświeć mi tu proszę.
A to może jeszcze. Ja taką różowiutką.
Jest mega ciemno. Ja renty bez renty, nie ma siana.
Stać go na prezenty.
Odpalam pierwszą. Oczywiście mamy tylko zwykłe zapalniczki, bo to są najlepsze ever zapalniczki.
Ciekawe skąd pieniążki na to miał. O!
O!
O! O proszę.
Wow!
Wow.
Ej, Fajny bajer wam powiem.
No.
I tak kilka punktów.
A właśnie, cena. Jak to wygląda cena?
Cena wyświetli się na ekranie za sztukę.
Okej.
Coś kosztuje.
Jakieś
Za sztukę lub w
Następna.
zapalniczka?
pakietach można kupić.
To odpala.
Teraz y, pokaż do kamery, który jaki efekt idzie.
Mamy coś takiego.
Tu jest efekt.
Mm.
White, blue, pearls.
Haha.
Nie, silver.
Srebrne
Facet w środku.
Aha.
chryzantemy, niebieskie perły
Facet w środku.
Mhm.
i nie wiem co to.
Straw?
Rurka.
Straw to jest truskawka? Straw, strawberry.
Nie.
Znaczy strawberry to jest
Strawberry to jest truskawka, no.
Nie wiem, nie wiem, no zobaczymy.
truskawka, ale takie... Straw yellow?
Iskry, coś w tym stylu.
Nie wiem, dobra.
Dobra, dawaj, kładź.
Dajcie
Nie przedłużamy.
Odpalaj.
mi ognia.
Proszę.
Proszę.
Weteranie, ty masz mojego ognia?
Trzymaj zapalniczkę ode mnie, bo mi się już tu pali, a nie chcę.
Oczywiście.
Poproszę ją. Gdzie jest?
Uważaj.
Gdzie jest ten zapalniczka?
Już.
O, ale takie fioletowe iskierki żółtej, no.
Do grilla.
Adam, masz ognia?
Nie.
Proszę.
Będziemy na tym karkówkę pe- pędzić.
Poka, poka.
O proszę.
Bo z tego co wiem, to można kupić w pakietach te wulkany lub osobno.
Oje.
Trzymaj latarkę.
Fajny ma zapach w ogóle.
Poświecę
Tak jest.
Teraz będzie...
Adamowi może.
Co tu mamy?
O.
Ups.
Fioletowy kolor.
Przepraszam.
Gold strobe with blue pearls.
Tak, teraz idzie kolejna.
Raj poświeć tu.
Może kolejną poświec tu.
Tutaj masz.
Dobra.
Nie wiem, jakiś dziki telefon.
Oje.
Jak na razie powiem- wam powiem, że fajny, fajny, fajny bajer.
Fajny, fajny, no.
Fajny.
Mówię, ciekawe jak scena wygląda.
Cena pewnie nie będzie jakaś tam.
O!
Wow.
Ale...
Mniejsza, ale intensywna bardziej.
Ale widzicie jakąś dużą różnicę w kolorach? Szczerze?
Nie, tylko te kropki takie są.
Nie?
To to wypluwa, nie?
Są innego koloru.
No właśnie. Pokaż.
Pewnie tylko te kropki.
Teraz.
Niebies niebieskie perły.
Mamy coś takiego jeszcze tutaj. Gold strobe y, with green pearls. Purple pearls. Ok.
Purple Pass. No trzymaj.
And purple pearls. O, dziękuję. O, o dwa ognie nawet dostałem.
Zobacz.
Proszę.
Ten to odpala od razu, jaki dzik, nie?
A jak? Taki wariat. Wow.
Taki dzik.
Włosy by se spalił! Co ty zrobiłeś? Dlatego się, dlatego się stawia i ten.
Taki dzik.
Dobra.
Taki dzik.
Ktoś mnie atakuje.
Ciekawe kto.
No Muszę odebrać na chwilę, przepraszam was bardzo. Teraz Adam, niech sobie ten przyświeci mu.
Dobrze. Co my tu mamy?
Ej, chyba, ej, chyba się nie palę, nie?
Yy, zieloną.
Crackling flowers. And y,
No, czyli tu może być crackling.
mm, biały crackling i czerwone perły.
Coś.
No wiemy, wiemy o tym.
No, ale ten na, <laughs> nasłony na ląd idealnie nalepili.
Gdzie jest reszta?
No tak.
Tej, dziesięciu policjantów wjechało na boisko.
Co ty gadasz?
No, bo jest akcja, no i spisują tam kogoś, tam piją alkohol. No, Magda widzi z okna, mówi, że...
Pierdzielisz. Ale farcik.
No patrz to.
No, ale mamy uważać, żeby ten, no faktycznie nie ten, nie możemy robić huków, bo wiecie, nie?
No.
Przypał.
Bo co?
No jutro wybory i
No bo przyjdą tu.
Ja się ich nie boję.
Bo i to są wyboły, idziemy do oboły.
w ogóle. Tak.
Czekaj, bo normalnie.
Są jeszcze wybory, gościu.
My nie hałasujemy, więc mogą nam ty, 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 riti nam zrobić.
Przypaliło mi włosy trochę?
Dzieci przypaliło, ty jesteś łysy.
Wiem.
Teraz jaką odpalasz? Dobra, odpalaj Adam.
Yy, zieloną.
Zieloną. Później jadę ja. Oj, jakieś akcje się dzieją. Ej, zaświeć mi na chwilę. Co z tą zapalniczką? A Ona ma takie te.
Dobra, teraz będę po prostu słyszeli.
Jak na razie oceniam... e, Wow! Jak na razie te fontanny oceniam na 8. W ogóle zajebiste są, nie?
Nie robimy huku.
Mhm. Proszę zaświecić. Jak na razie są kozak te fontanny wszystkie.
Tak.
Gold, yy, Spain, wa-
Fajnie.
With, with straw yellow pearls.
Witch, to Strafe Yellow. Dobra, nie będziemy wypowiadać się, tylko pokazujemy, bo...
So, o, przepraszam, przepraszam,
Ja z angielskiego, z
Akurat te wersje to może
przepraszam.
angielskiego miałem trójkę.
tak zrobiłem.
Jarosław angielskiego nie miał.
Miałem.
Bo on do szkoły nawet nie chodził.
Dziewiątej klasy.
On nawet szkoły nie zdał.
Co ty gadasz?
Go w zerówce wyrzucili.
O, to jakiś wyżej jeszcze tam gdzieś tu.
Są jeszcze tam jakieś fontanny?
Ale nie ma tych, a nie, są.
Nie ma już, nie? Macie wszystkie? Dobra, ma kto chce ognia?
Ja?
O, to ja jeszcze jedno. Ogól, ogólnie 10 miksów efektowych do wyboru.
Ale mam tu, mam tu, mam. Co tu jeszcze mamy?
Ech, Wam powiem, że mega spoko to się.
White glitter with lime and yellow crackling.
Czekaj.
Coś takiego. Dobra, poproszę zapalniczkę.
Znowu stawiasz?
Tak jest.
Dalej.
Raz nie wyszło, trzeba drugi spróbować.
Dalej, bo już jedzie.
To jedzie.
Aha, to...
O.
Wow!
Wow!
O, ej, ale to jest fail.
Wow!
O nie, nie.
Wow!
Bo myślałem, że fizyk będzie przez chwilę.
A to są po kolei efekty były. Dwa.
Tak jest.
A nie, jednak fajnie.
Teraz Adam.
Czekaj, poświeć.
Mamy.
Yellow cra crackling flower
Żółty crackling.
A to jest jeszcze jedno.
with green pearls.
Gdzie?
Tu, no.
No to dobrze.
Mm, Cracklingowe kwiatki żółte i zielone coś tam.
O, jaki fajny jest.
Nie czytałem.
No, brawo, brawo, Given.
O, jaki perfect finish.
Spoko. Jak oceniacie na razie te, te, te fontanny?
O.
Dla mnie spoko. Fajny bajer, nie?
Wariaci.
Tak odpalić wszystkie
Dwie, trzy.
Spoko są, spoko.
naraz? W sensie lądem połączyć i takie odpalić?
Coś ci powiem po nagraniu.
Dobra.
Ja to bym je na przykład na tort wstawił, nie? Nie wiem, jakby.
Spoko są. Mega, mega. Ale powiesz mi coś głupiego czy coś mądrego?
Nie.
Co?
Coś, coś mądrego?
Coś, co ma, co, coś, co must be.
Aha, czyli coś, co może dobrze, dobrze zaprosperować? No. A patrz jakie piękne chmury, nie?
Ta, no. Coś, co działa na naszą korzyść.
Wow, ole kozak to jest. Ej, nie? Kozak one są.
Pokaż.
Kozak, no. O, tu, du- tu dużo
Przedostatnia, czyli dziewiąta fontanna.
Białe chryzantemy e, i czerwone perły.
czytania. Czerwone perły. Czerwony terrain. Nie wiem, co to jest, ale to pewnie iskry jakieś.
Jakiś y, deszcz tytanu, pewnie tytan.
Słuchajcie, jeżeli możecie, to chociaż napiszcie w komentarzu.
Rain. Silver Snow.
Nie no, żartujemy.
Srebrny, srebrny śnieg, okej, spoko, wszystko fajnie, pięknie.
Ale jest... Te efekty wymyślone przez Chińczyków to są...
O, właśnie.
Nie? Głowa pełna, nie? Wow.
O.
Dwa te będą, no.
To chyba już był taki efekt, nie?
Tak, tej co ja
Tak.
No się powtarza. O nie!
akurat odpalałem, no.
Ej, ten jest inny. Chciałby trzy w jednym, nie?
Tu jest jeszcze, tak, tu są trzy,
Tak.
Mhm.
dokładnie, tam były dwa. Wtedy. Tak.
A, This is prank, bro.
Tyle, że tu są trzy po kolei.
I tu idzie ostatnia, dziesiąta.
Mm, Biały crackling.
Dawaj Maniek, wręcz.
Ja nie będę tego tłumaczył, bo ja po prostu nie umiem dobrze engel- English. Czyli coś będzie na temat tego koloru.
Kuliste kwiaty.
Zaświeć proszę.
Crackling, kulki i inne takie bajery.
Za chwilę będzie, po, po tym ostatnim podchodzimy, robimy ten, każdy swoją opinię daje.
Tak.
Dostępne oczywiście na biegun fajerwerki. Dzięki biegunie za podesłanie tych produktów nam do testu. Yo man! Kod rabatowy 15% dla Marcinator. Yo man! Woo!
No.
No i teraz podchodzimy.
The end.
Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. No dobra, jak oceniacie? Dla mnie zajebiste.
Dzień dobry, dobry wieczór.
8,5, 8,5 takie.
Ja, dobra ósema.
Tak, dokładnie.
Naprawdę. Niby są krótkie, ale są zajebiste.
No. 8 plus, tak.
Takie 8,5.
Ty, Adam?
8 plus, no.
A ty, weteranie?
8,5.
No, mordeczka?
Dziewięć.
No i zajebiście.
Dziewięć.
Słuchajcie, jeżeli wam odcinek się podobał, dajcie lajka na pewno.
Kozackie były.
Subskrypcja.
Komentarzyk.
I tak jest.
Dzwoneczek.
Do następnego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Ja was pozdrawiam, Maniak Piro. Na razie.
Siema.